Ej, stój! No. O.
Same liście.
Same liście, nie?
Tak. Pełno liści.
Ale fajne, nie?
Fajnie się na to skacze. <laughs>
No. Nic tu nie ma, nie?
No nie.
Ale ciekawe ci... O!
Ej, coś tam się rusza.
Coś tam się rusza.
<laughs> Nie, już nic.
Ej, co jest?
Ej, ale to... <laughs> Co to jest? Może będziemy wiać?
Ej, no. Ej, zobacz, patrz, rusza się.
Nie. Ej, co to było? Oj, fuck!
Co to tam jest? Co to jest?
Liście się... To co zostaje?
Co to jest?
Coś brązowego, ale tu i liście są, to może to liście.
Paru.
Ale liście tak nie robią! Co to? Ty!
O Jezu, tam coś nie wychodzi.
Stanął liściom! Jo.
Chuj!
Ty chuju było! Coś pompki robi. Nie naciągaj mi spodni.
Nie naciągam ci spodni, masz taką fajną dupę.
No. To też. O ja!
O Jezu, co to jest?
Liście padły na ziemię.
Co to jest?
Noga. Ale ona macha jak chuj. Podczas masturbacji.
O, masturbacja.
O, coś fioletowego jeszcze.
O, o, o. Sweterek.
Chodź bliżej, bo kupę widać. Patrz jaka dupcia.
Uuu, jak...
Coś dla nas. <laughs> Ale jaka głowa ty! Jak normalnie gogle! Wujek gogle, pokaż się! Pokaż się wujek gogle!
Kopłana.
Liścioła poczwarą przypadnij!
Stary dziadów tam.
Dziadego! Bierz go, Karol!
Trzymaj, ja na nią skoczę.
Ludzie, co tu się dzieje? Jakie potwory się!